W wyborach literackich głosuję na dwóch kolegów. Jeden kolega jest niestety nieżyjący, Stanisław Lem, jako pisarz klasyczny. Przede wszystkim za to, że stworzył kanon szalenie literackiej i szalenie intelektualnie wysublimowanej fantastyki, właściwie science fiction, która do dzisiaj pozostaje niedościgłym wzorem. Jest dla mnie przykładem pisarza szalenie inteligentnego i ta inteligencja jest widoczna w jego dziełach. No, co dla mnie jest o tyle istotne, że uważam, że żyjemy w oceanie literatury głupiej, z której właśnie wyrastają tu i ówdzie takie drzewa w rodzaju Stanisława Lema i jego dzieła oczywiście. W wyborach na pisarza współczesnego stawiam na Andrzeja Sapkowskiego, przede wszystkim za to, co on zrobił w latach 90., publikując pierwsze opowiadania o Wiedźminie, stworzył jakby do tej pory niedościgły kanon polskiej fantasy, którego no, nikt nie przelicytował. On w latach 90. okazał się klasą sam dla siebie i właściwie mam wrażenie, że sam siebie już z tych lat 90. nie jest w stanie doścignąć, ale zostanie po nim pięcioksiąg o Wiedźminie plus cykl rewelacyjnych opowiadań i to jest jakby ten kamień milowy w rozwoju polskiej fantastyki i coś takiego powinno być moim zdaniem docenione.